Cześć, witajcie w krótkiej serii filmów na temat SWSS. W tej części skupimy się na stworzeniu nowego projektu, wyborze obszaru mapy, na którym będziemy działać oraz wyborze miejscowości, które w tym obrębie będą się znajdować. Logujemy się do systemu. W lewym górnym rogu w menu Projekty wybieramy Dodaj nowy i pojawia nam się strona, na której mamy mapę, gdzie zaznaczymy obszar, na którym będziemy działać oraz krótką konfigurację samego projektu. W okienku nazwa wpisujemy nazwę projektu. Najlepiej, jeżeli to jest miejscowość, dlatego że w przypadku większej ilości projektów łatwiej je później odnaleźć. Powiedzmy, że to będą przykładowo Katowice. Poniżej mamy parametry, które będą potrzebne do obliczeń słupów. Strefa klimatyczna, strefa szadziowa i zwis kabla w procentach, osobno dla światłowodów, osobno dla przewodów prądowych i osobno dla przewodów pozostałych. Na samym dole mamy miejsce na swoje prywatne notatki dotyczące projektu. Skoro wybraliśmy Katowice, zaznaczmy teraz obszar mapy, na którym będziemy działać. Mapę można zbliżyć za pomocą kółka myszki lub skorzystając z plusa i minusa w prawym rogu tutaj mapy. Zbliżamy sobie Katowice. Powiedzmy, że będziemy działać mniej więcej w centrum. W razie potrzeby możemy też podejrzeć mapę w widoku satelitarnym. Jeżeli mamy ustawiony obszar mapy i podstawowe parametry, klikamy Zapisz w prawym dolnym rogu mapy. Nasz projekt jest już prawie gotowy. Tutaj mamy podgląd obszaru, który wybraliśmy, podstawowe statystyki i narzędzia, o których będziemy mówić później, natomiast teraz musimy jeszcze wybrać miejscowości, które będą w obrębie projektu. W górnym menu, w konfiguracji wybieramy miejscowości. Czekamy, aż wczyta się lista i wybieramy. W naszym przypadku są to Katowice, więc w województwie śląskim szukamy Katowic. Może się okazać, że wasz projekt będzie wykonywany w kilku miejscowościach lub na pograniczu kilku miejscowości, wtedy można wybrać więcej opcji. Wybieramy Katowice i nasz projekt już się tutaj pojawił. W tej chwili mamy zakończoną pierwszą wstępną fazę tworzenia projektu i możemy wczytać go w całości, przejść do mapy lub do ustawień. Przejdźmy na chwilkę do mapy i tą mapę omówimy sobie w następnej części filmu.